W Chorzowie przy ulicy Okrężnej powstał kompleks boisk, na których wykorzystywana jest nowa technologia po to, aby jeszcze bardziej urozmaicić grę w piłkę nożną.
Mamy bardzo nowoczesne rozwiązania zastosowane w tym kompleksie sportowo-rekreacyjnym, który dzisiaj oddajemy do użytku mieszkańcom, zwłaszcza dzieciom, ale nie tylko dzieciom, bo to są rozwiązania, że mogą się i dorośli tutaj bawić w tą piłkę nożną. Mamy na tym kompleksie sportowym zarówno plac zabaw, jak i siłownię plenerową, jak i też miejsce, gdzie można spocząć, jak i też boisko do gry w koszykówkę, można pograć tutaj w tenisa, ale są bardzo dwa nowoczesne, można powiedzieć ultranowoczesne urządzenia do gry w piłkę. I to nie jest zwykłe boisko, gdzie można sobie pokopać z kolegami, ale to jest miejsce, gdzie można się naprawdę zabawić.
Połączyliśmy tak naprawdę smartfona z grą w piłkę nożną, czyli jest za nami bramka interaktywna, która aranżuje dzieciakom czy uczestnikom zabawę. Każdy panel się losowo podświetla w określonej jednostce czasowej i trzeba tak naprawdę trafiać w ten panel i zdobywać punkty, a potem porównywać te wyniki z każdą inną taką bramką gdzieś na świecie.
Podobne interaktywne bramki znajdują się m.in. w Nowym Jorku, Tel Awiwie oraz Tokio. Dzięki temu mieszkańcy Chorzowa mogą rywalizować z obywatelami innych państw za pośrednictwem specjalnej aplikacji. Dodatkowo jest też możliwość sprawdzenia swoich piłkarskich umiejętności w specjalnych elektronicznych bandach, które wymagają od zawodników zupełnie innego podejścia do gry.
Tutaj tak naprawdę chodzi o to, na pewno o gibkość, refleks, pewną kreatywność, bo tutaj troszeczkę ta gra wygląda inaczej, bo możemy sobie wykorzystać również do gry bandy, czyli obijać piłkę i wychodzić gdzieś na podanie. Boisko jest troszeczkę inne, bo ma 4 bramki, a nie dwie, ale za to jest też na mniejszej powierzchni i dzięki temu dzieciaki mają więcej gry na małej przestrzeni, czyli rzeczywiście tą technikę mogą ćwiczyć.
No, na pewno jest inaczej niż na takich zwykłych boiskach, bo tutaj jest o wiele więcej rzeczy do robienia. Jest tu przede wszystkim jeszcze boisko na przykład do tenisa i te interaktywne bramki.
Pierwszy raz to ja takie widzę.
Ja też właśnie.
Trzeba podkreślić tutaj wszechstronną konstrukcję tego placu. Obok placu zabaw dla małych dzieci, które mogą się pobawić na tradycyjnych urządzeniach, zresztą bardzo atrakcyjnie wykonanych. Mała siłownia do ćwiczeń dla osób dorosłych, no i te interaktywne boiska tutaj. To jest olbrzymia atrakcja dla dzieci. Bramki interaktywne wymagają pewnej współpracy też z telefonami komórkowymi. To dla dzieci współczesnych jest bardzo atrakcyjne, także odciągnie ich od telefonów, ale jednocześnie będą mogli mieć te telefony przy sobie. Także każda forma aktywności, która wyciąga ich z domu, sprzed komputerów, na pewno jest godna polecenia.
Inwestycja realizowana była przez 3 lata, a jej całkowity koszt wyniósł ponad 3 miliony złotych, z czego prawie 1/3 środków niezbędnych do wybudowania boisk zapewniło Ministerstwo Sportu.